W sierpniowym wydaniu Travelera rządzi Polska. Jest takie powiedzenie: cudze chwalicie, swojego nie znacie. Otóż to powiedzenie nie do końca dotyczy naszej redakcji. My Polskę znamy, odkrywamy ją na nowo i chcemy zachęcać Was do tego, żeby poznawać nasz kraj, ponieważ Polska, moi drodzy, jest najfajniejsza. Wybraliśmy bardzo różne środki transportu. Kajak, rower, riksza, balon. Chodziliśmy pieszo po naszym wspaniałym kraju. Znaleźliśmy miejsca, o których istnieniu nawet nie słyszeliśmy. Znaleźliśmy takie miejsca, które znamy, albo wydawało nam się, że znamy, ale odkryliśmy je na nowo. Dla Was, dla naszych czytelników. Został miesiąc oby słonecznych, ciepłych wakacji w naszym kraju. Korzystajmy z tego. I pamiętajcie, Polska jest najfajniejsza. Tak samo jak najfajniejszy jest Traveler, czy to w wydaniu tabletowym, czy papierowym. Warto go mieć ze sobą.